Strasznie duża ta wioska. Wiem, że Grzesio mówił mi, że ma tu jedną sprawę do załatwienia, ale chyba to jest ostatni dom, który jeszcze nie sprawdzałem. Co to za dziwny dźwięk? Hej, Grzesiu! Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla was modyfikację, która przerabia naszych osadników z bezmyślnych istot w dość inteligentne istoty, które naprawdę wymagają swojej pracy. Dlaczego komunizm? Niestety, wioska wymaga pracy, tak? Tutaj w tej wiosce każdy musi mieć pracę, nikt nie może nic nie robić, bo inaczej ta wioska upadnie. Każdy osadnik ma swoje statystyki od teraz. Po pierwsze imię i nazwisko, rola, czyli on jest akurat kucharzem, poziom zdrowia, poziom jego głodu, jego zadowolenie, czyli szczęście, i jego inteligencja. Dodatkowo tu jest poziom, jaki osiągnął jako kucharz, czyli swojej roli, a z tyłu mamy oczywiście, co ma robić. Możemy na przykład zakazać mu nie rób złotych marchewek, no bo po co nam to? Gdy zaczynacie nową grę, najlepiej znaleźć sobie wioskę, można też ją stworzyć, ale jeśli chcecie ją stworzyć, to musicie zacząć od ratusza. Ratusz. Zazwyczaj jeśli sami dołączycie do wioski, to ratusz już stoi. W ratuszu są dwie osoby, nie wiem czemu jedna siedzi na drugiej, ale widocznie chcieli jednocześnie usiąść na jednym krześle. Pierwszy jest architekt. Architekt odpowiada za budynki. Jeśli chodzi o budynki, to żeby budynek jakikolwiek mógł prosperować, musi mieć minimum 4 klocki miejsca, wysoki być na 2 klocki, ale nie wyższy niż 30, no i dach jakiś musi mieć. Budynek także potrzebuje minimum jednych drzwi. Nie ma problemu, może być także ich więcej. No i niestety nie można robić piętrowych budynków, musi być jedno piętro. Drugim osadnikiem jest handlarz, który odpowiada za nadawanie roli naszym osadnikom na siłę. Jeśli osadnik nie znajdzie sobie sam pracy, możemy go wykorzystać, tego gościa, aby zmusić osadnika do tego. Z drugiej strony, jeśli mamy na przykład za dużo farmerów, to na siłę zmuszamy do innego zadania. Drugim ważnym budynkiem, który jest zazwyczaj już z automatu w wiosce, a jeśli ją budujecie, to musicie sami o to zadbać, jest magazyn. Magazyn, w którym jest pełno skrzynek. Im więcej skrzynek, tym lepiej, bo osadnicy tutaj przynoszą swoje żarcie, przedmioty, różne inne pierdółki. Ale tu są przedmioty. Przedmiot zostawiony przez osadników i jest zaznaczony na jasno-zielono. Jak widać, szmaragd był automatycznie dodany, a jeśli chodzi o mięcho, to niestety ja ich wspomagam, bo moja wioska cierpi na głód. Tak. Najważniejszym zaraz po tych dwóch budynkach, strukturach jest farma. Im więcej farm, tym lepiej, bo z farmy dzięki temu będziecie mieli żarcie. Ja na początku miałem jedną farmę i niestety to nam nic nie dało, było za mało, cierpieli na głód. Dobudowałem dwie farmy i mi się wydaje, że dalej cierpią na głód, bo jest stanowczo go za mało. Albo farmerów, albo druidów.
Moje pole.
Jeśli chodzi o druidów, to już wam pokazuję. Jeśli chodzi o druidów, to oni odpowiadają za rozrost naszej farmy. Taki zielony ludzik. Druid nie tylko pomaga w uprawach zwykłej roli, ale także pomaga w sadzeniu drzew. Tak, jeśli najmiemy drwala, drwal będzie ścinał drewno. Ale przyda się też druid, który będzie pomagał temu drzewku urosnąć z powrotem. Jeśli mamy ten rodzaj żarcia, to możemy także skorzystać z kolejnego rodzaju żarcia, czyli mięso. Musimy mieć rangera, który wygląda w ten oto sposób i zbudować mu coś w rodzaju hodowli. Najlepiej zrobić to w postaci płotków, jednej bramki oraz tego oto przedmiotu, który jest zależnie od rodzaju zwierząt kładziemy na bramce. Gdy już macie takie oto hodowlane klatki, należy zrobić sobie rzeźnika. Rzeźnik potrzebuje 8 punktów miejsca tutaj w środku oraz workbencha. Dlaczego 8? Nie chcecie wiedzieć. Jak będziecie mieli swoją wioskę, zobaczycie. Nie. Gdy już macie farmę, macie jakiś na przykład żarcie, czyli zapewniliście już podstawowy byt naszej wiosce, oczywiście musicie też zapewnić spanie naszym osadnikom, czyli domy. Są trzy rodzaje domów. Pierwszy jest dom 2, w którym wchodzą dwa łóżka. Drugim jest dom 4, ale gdzie tu jest dom 4, to wam nie powiem, bo nawet nie widzę. I trzecim jest dom 6. Każde łóżko jest normalnie żółte, ale jeśli któryś z osadników je zajmie...
Hmm. Hmm.
Okej. Każde łóżko jest normalnie żółte, ale jeśli któryś z osadników je zajmie, stanie się zielone. Możecie im także postawić krzesełka, żeby zwiększyć ich szczęście. Mamy drewno. W tej chwili, skoro mamy drwala, mamy tylko drewniane narzędzia, więc co? Przyda nam się coś lepszego. Na przykład kamienne narzędzia albo żelazne, tak? Czyli budujemy sobie kopalnię. Kopalnia musi wyglądać mniej więcej w ten oto sposób. Stawiacie do tego ramkę razem z ikonką i osadnik, który jest górnikiem, idzie kopać. Jak już osadnik będzie nam przynosił żelazo do magazynu, to przyda nam się kowal, który usprawni nasze narzędzia. I kowal potrzebuje pieca, workbencha oraz chyba kowadła, z tego co kojarzę. Oni sobie tu przepalają tą rudę. O, to jest akurat ta ode mnie.
I tworzą nowe narzędzia. I tak, gdy mamy narzędzia, możemy także jeszcze dodatkowo zrobić w końcu ochronę dla naszych osadników. Nasi osadnicy potrzebują strażników. Zbudujemy sobie jakiekolwiek baraki. Baraki wymagają na pewno łóżek i armor standów. Ile armor standów nie było napisane, ale łóżek mogą pomieścić maksymalnie 10. Gdy wasza wioska dobrze prosperuje, warto także zaopatrzyć się w bibliotekę. Biblioteka, gdzie im więcej masz biblioteka, im więcej biblioteczek masz na podłodze, tym więcej osób może się uczyć. Jest bardzo znakomita, dlatego że osadnicy się rozwijają. Nie wiem jak dokładnie, ale przykładowo taki strażnik rozwija się w taki sposób, że ma dodatkowe umiejętności. Nie zwykły atak, ale na przykład atak z wyskoku, który ma swoją falę uderzeniową delikatną, więc jak najbardziej ciekawa opcja. I tak, jeśli mamy strażników, warto by było zrobić im posterunki, aby mogli patrolować naszą wioskę. Dzięki temu nasza wioska będzie bezpieczna. Jak wygląda posterunek? Nie ma znaczenia jak wygląda, ważne co ma. Ważne, że ma na sobie ramkę z przedmiotem i ten oto ikonę z posterunkiem. Jeśli macie na przykład, jeśli wioska jest wystarczająco szczęśliwa, to może także nabyć nowych członków. Albo przez emigrację, gdzie do nas przyjdą osadnicy z innych wiosek, albo poprzez własne stworzenie osadników, małych dzieciątek. I w takiej sytuacji przyda wam się szkoła, aby dzieciaki nie chodziły bez celu. Dzieciaki wtedy uczą się w tym oto miejscu. Wymaga to na pewno krzeseł i nauczyciela, który będzie ich uczył. Jeśli nauczyciel nie ma nic do roboty, to będzie odwiedzał regularnie szkołę i bibliotekę, aby się pouczyć. I tak, nasza wioska już jakoś prosperuje. Ma żarcie, ma narzędzia, ma zbroję na przykład, ma no, prawie wszystko, co potrzebuje. Podstawowe potrzeby fizjologiczne mamy zachowane. I cóż, niestety nie są szczęśliwi. Dlaczego? Bo oni tylko pracują. I dlatego trzeba postawić im tawernę. Otóż w tawernie osadnicy stają się szczęśliwi. Ja wychodzę. Aby tawerna prosperowała dobrze, potrzebuje na pewno krzesełek, żeby osadnicy mogli sobie usiąść. Czy będą mieli stoliki, nie ma znaczenia. Jeśli chcecie mieć muzyka, wystarczy, że dacie notblocka. I w ten oto sposób osadnicy mogą zyskiwać więcej szczęścia. Nasi osadnicy dalej mogą być atakowani przez zombiaki, więc dlatego ważne jest, aby posiadać te baraki.
Creepery, z tego co widzę, dogadują się z nimi wyśmienicie.
Co? Zazdrościsz?
Oprócz tych osadników mamy jeszcze osadników wizytowych, czyli takich, którzy odwiedzają naszą wioskę. Pierwszym z nich jest nomad. Nomad, który wygląda mniej więcej w ten oto sposób. Musi zobaczyć, czy w tej wiosce mu jest dobrze, czy ta wioska jest spoko, czy tu ludzie są szczęśliwi, czy na przykład każdy ma żarcie. Jeśli tak zdecyduje, to stanie się naszym mieszkańcem. Z tego co widzę, chyba się właśnie stali mieszkańcami. Tak, stali się mieszkańcami? Czy zeszli po prostu z dachu? Nie, chyba zeszli tylko z dachu, będą na razie oglądać, co tu się dzieje. Drugim osadnikiem, który może być naszym wizytowym, jest handlarz. Aby handlarz mógł przyjść do nas na imprezę, potrzebuje tej oto ikonki, jakiegokolwiek targowiska, nie ma znaczenia, może być tak naprawdę nic. Z nim można handlować. Ej, on dużo rzeczy kupuje, patrzcie, to nawet fajne, ale stak to trochę dużo. Za 4 szmaragdy pszenicy, trochę sporo jajek, o, baraniny. A on akurat dużo skupuje. I tak, handlarz będzie podróżował pomiędzy swoimi stanowiskami. Tu mamy jedno jego stanowisko i tu gdzieś jeszcze mam jego jedno stanowisko. Tak, pomiędzy tymi dwoma będzie sobie podróżował, a potem odejdzie w świat. Jeśli nie macie tych stoisk, osadnik będzie chodził wokół wioski. Bez celu po prostu. Ostatnim osadnikiem w tej modyfikacji jest najgorszy, najgorszy typ osadnika. Jest to nekromanta. To jest nasz przeciwnik, to jest nasz wróg. Jeśli on się wam pojawi, a mamy 2% szansy dla niego, jeśli mamy powyżej 10 osadników, to macie lipę. Dlaczego? Ten oto osadnik, może blisko baraków to zrobimy, żeby mieć jak najmniejsze straty. Ten oto osadnik będzie przyzywał nieumarłych. Ten osadnik przyzywa nieumarłych. I niestety, jest 5 poziomów tego osadnika. Zielony jest pierwszy, niebieski jest drugi, żółty jest trzeci, czwarty jest fioletowy, a piąty jest czerwony. Zależnie od tego poziomu, on może więcej minionków kontrolować, on może mieć więcej przyłączonych do siebie dusz. Ma także większy drop emeraldów z siebie, zależnie od
お前はもう死んでいる。何？
poziomu. Jak widzicie, osadnicy będą go próbowali utłuc. I go utłukli! Bez problemu! Mając żelazne EQ, utłukli takiego gada bez problemu. Ale tak, jeśli nie chcecie mieć takiego osadnika, który zawsze się wam może pojawić, niezależnie chyba od trybu gry, wystarczy, że podejdziecie do swojego ratusza i zrobicie. I od tej pory już się nam nigdy nekromanta nie pojawi. Jak będziecie gotowi, że uważacie, że będziecie w stanie obronić się przed nekromantą, obracacie z powrotem, dziękuję. I tak, nekromanta jest także atakowany przez żelazne golemy, śnieżne golemy.
Niestety, to jest wszystko, co daje modyfikacja. Jest naprawdę świetna i nie jest taka łatwa do ogarnięcia. Widzicie tą wioskę, która jest pod spodem? Jest niby ogarnięta, każdy ma swoją pracę, a co? Cierpią głód. Ja co chwilę im dokładam żarcia, bo mają go za mało. Niestety, to jest dość odpowiedzialne zadanie. Bo jeśli modyfikacja Ci się spodobała, to napisz w komentarzu i jeśli prezentacja moda Ci się spodobała, nie zapomnij łapki w górę. Jeśli masz jakieś pytania, wal śmiało w komentarzu. Ja już się z Wami żegnam i pozdrawiam.
Dać dziecku balonik i się cieszy, jak głupi.
Cześć, siemanko, z tej strony Cloud140, witam Was w kolejnym odcinku serii Minecraft z modami. Dziś mam dla Was modyfikację, która dodaje do naszego świata głupie rzeczy. Tak, tytuł modyfikacji to głupie rzeczy i podobno dodaje do naszego świata głupie rzeczy. Bardzo fajną ciekawostką jest fakt, że jeśli klikniecie Ctrl na przedmiocie z tej modyfikacji, wyświetli Wam tego crafting, więc jak najbardziej spoko opcja. Żeby zrobić taki